Uh, we're a spreading contractor in uh, Lincolnshire, spread about twenty thousand hectares of bioslurry.
Jesteśmy usługodawcą z siedzibą w Ancaster w hrabstwie Lincolnshire i zajmujemy się głównie usługami rozrzutnikiem obornika. Rozrzucamy około dwudziestu tysięcy hektarów bioodpadów rocznie.
We supply and spread uh, ash and salt-based fertilisers and then contract spread biosolids and all types of farm manure.
Dostarczamy i podajemy nawozy popiołowe i glebowe, a następnie na zlecenie rozprowadzamy bioodpady i wszystkie inne rodzaje obornika.
So after running the seven R's for this season, a few things we've really taken away from them we really liked.
W tym sezonie mieliśmy okazję używać ciągnika siedem R i kilka rzeczy naprawdę nam się podobało.
Technology being one, being able to uh, see where the tractors are, the fuel usage, uh, the tonnages coming off the machines, and the, the time they spend on the job.
Między innymi technologię, możliwość zobaczenia lokalizacji ciągników, zużycie paliwa, liczba zaaplikowanej dawki przez maszynę oraz czas potrzebny na wykonanie pracy.
So the, the comfort of the seven R is really important to us.
Bardzo ważny jest dla nas komfort zapewniany przez ciągnik siedem R.
The feedback from the staff of the season has been great, from the size of the cab to the seat comfort, the oil up and massaging seats, heated seats on a cold morning, the integration of the spreaders into the Command Pro joystick and the ISOBUS into the screen has been really handy.
Opinie pracowników w sezonie były bardzo pozytywne. Chwalono rozmiar kabiny i wygodę siedzisk, funkcję masażu foteli, ich podgrzewanie w zimne poranki i integrację sterowania rozrzutnika z joystickiem Command Pro. Bardzo przydatna była także integracja ISOBUS z ekranami ciągnika. Korzyścią ze stosowania ciągnika siedem R w naszej działalności jest uzyskiwane przez nas zużycie paliwa.
The advantages of the seven R to into our business is uh, the fuel consumption that we get.
W porównaniu z poprzednimi latami zaoszczędziliśmy od dwudziestu do trzydziestu procent paliwa.
So we've saved from previous years about twenty to thirty percent fuel consumption.
Obecnie zużywamy między dwadzieścia osiem a trzydzieści litrów na godzinę, uwzględniając transport i pracę.
Um, so we're using in the range of twenty-eight to thirty litres an hour across transport and working.
Po przetestowaniu demonstracyjnego modelu siedem R z nowym reaktywnym układem kierowniczym kilka rzeczy bardzo nam się spodobało.
After demoing the seven R with a new reactive steering, uh, a few things we really liked is that on the road the steering's a lot less twitchy, it's a lot smoother, um, so that's really handy.
Między innymi to, że podczas jazdy na drodze kierownicą mniej szarpie, a kierowanie jest o wiele płynniejsze. Lepsza stabilność na drodze bardzo mi się przydaje, lecz jeszcze lepsze jest to, że podczas rozrzucania na polach koła utrzymywane są w pozycji jazdy na wprost.
Makes it comfort on the road even better. Um, and then in the field, it keeps the wheels nice and straight when we're spreading, and then on the headland turns makes it a lot less, a lot smoother turning through the corners and through the headlands.
Lepiej pokonuje się zakręty na obrzeżach, a skręcanie na zakrętach i obrzeżach jest o wiele płynniejsze. Nowy siłownik układu kierowniczego jest większy i zauważyliśmy, że po dodaniu cięższych obciążników z przodu kierowanie było o wiele płynniejsze przy ruszaniu na skrzyżowaniach.
With the new bigger steering cylinder, we find when we added the heavier weight blocks on the front, the steering was a lot smoother from uh, pulling out from junctions and just turning on the headlands at slower speeds.
Płynniejsze i łatwiejsze było także skręcanie na obrzeżach przy niższych prędkościach. Prowadzimy działalność biznesową, więc niezwykle ważne jest dla nas wsparcie dealera.
It's a lot smoother and easier.
Obrabiamy obszar o powierzchni niemal pięćdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych.
Dealer backup is really important to us as a business. Uh, we're covering an area of nearly twenty thousand square miles.
Ciągnik siedem R w tym sezonie był naprawdę niezawodny. Mieliśmy jeden drobny problem, lecz wystarczył szybki telefon do firmy Farrow, naszego dealera John Deere.
seven R this season's been really reliable for us. Uh, one little issue we had, a quick phone call to Farrell's, they managed to diagnose the sensor without coming out on site, brought the sensor and got us back up and going within the day.
Przeprowadzili diagnostykę bez przyjeżdżania na miejsce i wskazali, że problemem jest czujnik. Przywieźli czujnik i pomogli nam wrócić do pracy w ciągu jednego dnia. Zdecydowanie polecamy ciągnik siedem R użytkownikom indywidualnym i innym firmom, tylko opierając się na jego wydajności w tym sezonie.
We definitely recommend the seven R to other people, other businesses, just based on its performance from this season.
Dla nas był świetny.
Uh, it's been great for us.